Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z ekstraliniami. Mam zdrapkę z numerem pięć. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa, czy nie. No nie było czwórki. E, tym razem znowu kupował mąż tą zdrapkę, więc zobaczymy, może będzie szczęśliwa, może nie. A jak nie, no to tak sobie podrapiemy, zobaczymy, co tam się kryje. Tak jak już mówiłam w poprzednim odcinku, znam osobiście osobę, która wygrała czternaście tysięcy w tej linii, w tych liniach, więc nadzieja jest. <laughs> Dobra, zaczynamy drapać. Będę y, mówić i przybliżać w razie czego, mm, przysuwać tutaj. Mamy klucz, <clears throat> przepraszam. Tutaj klucz, no i więcej nie ma. Klapki. Czy gdzieś tu klapki są? Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Czy jeszcze gdzieś? Jeszcze są tutaj, tutaj i tutaj. Więc troszkę tych klapków było. Dobrze. Kolejna. Słoneczko. Słoneczko, słoneczko, słoneczko. Mamy tu. Mam nadzieję, że dobrze widać. I co? I nie ma więcej słoneczka. No dobrze. Tęcza. Tutaj nie ma tęczy, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma. No i nie ma tęczy, no nic. Czapka. Czapka jest tu. Mam nadzieję, że dobrze widać. Teraz troszkę jeszcze tak przybliżę bardziej. E, czy jeszcze gdzieś jest czapka? No więcej nie ma czapki. E, łódź. Tutaj nie ma. Tutaj jest. Mm. I tutaj mamy łódź. Dobrze. Adam tam krzyczy, bawi się. Lody. Lody tu, lody tu. I szukamy dalej. Może coś będzie. I mamy tu i tu. Dobrze. Kolejne. Arbuz. Arbuz, arbuz, arbuz. No nie ma niestety arbuza. Parasolka. Parasolka, parasolka. Tu, tu, tu i tu. Ok. Biedronka. Biedronka jest tu, biedronka jest tu, biedronka jest tu. I słuchajcie, mamy tu biedronkę i tu mamy biedronkę. Dobrze. Słoń. Szukamy słonia. Słoń jest tu. No i więcej nie ma, był tylko jeden. Wiatrak. Wiatraka tam nie ma, tu też nie widzę. Szukamy tu, tu, tu. No niestety nie ma.
Diament. Albo brylant, ale raczej diament. Mamy tu. O, tutaj jeszcze łódeczka, słuchajcie. Diament i koniec, więcej nie ma. Gwiazda. Gwiazdy nie ma. Nie ma, nie ma. Mamy tu gwiazdę. Więcej gwiazdy nie ma. Motylek. Motylek jest tu. Motylek jest tu. Motylek jest tu. Tutaj mamy motylka i koniec. Rolki. Rolki, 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 rolki. Nie ma rolek. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma rolek. Piłka. Piłka, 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 piłka. Tu jest piłka, tu jest piłka. Jeszcze gdzieś jest piłeczka. Tutaj mamy piłeczkę na samym końcu. Mam nadzieję, że widać. Rower. Rower, rower. Rower jest tu, rower jest tu. Rower jest tu. No i więcej nie ma. Ptaszek. Ptak jest tu. Czy jeszcze gdzieś jest? Tak, jeszcze jest na samym końcu. Dobrze. Cytryna. Cytryna, cytryna, cytryna. Cytryna jest tu. I cytryna na samym końcu. Kwiatuszek. Idzie Adam. Muszę przerwać. Kwiatuszek. Szukamy kwiatuszek. Tutaj mamy. Tutaj jest kwiatek. Tutaj jest kwiatek. No i więcej nie ma. Korona. Szukamy korony, ale wydaje mi się, że koronę... Nie, no jest korona. Jest tu i tu korona jest. Dobrze. To jednak korona była. Moneta. Moneta, moneta. Moneta jest tu. Moneta jest tu. Moneta jest tu. Moneta jest tu. No i więcej nie ma. Księżyc. Księżyc jest tu. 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 Księżyc jest tu i księżyc jest tu. Ojejku. Ale nie ma wygranej. Leżak. Leżak jest tutaj na samej górze. No i ostatnia, jeszcze chyba tutaj lody przegapiłam. I ostatnie sakwa. Ale sakwy, kochani, nie ma, więc niestety jest pustak. N F. No ale nic. I tak fajnie się podrapało. No, trzeba szukać, trzeba grać, jak się chce czegoś wygrać. No i jest przy tym fajna zabawa. Ja Wam dziękuję, kochani, za oglądanie. Pozdrawiam i mam nadzieję, że będzie w czwartek premiera nowej zdrapki, <laughs> znaczy nie nowej, wznowienia kalendarza adwentowego. Na pewno będę kupować. Pozdrawiam, pa pa.